Cześć, z tej strony Denis, witajcie na moim kanale. W tym filmie pokażę Wam bardzo ciekawą propozycję, jaką jest hub U S B C, który montujemy bezpośrednio na iPadzie Pro. Ale zanim zaczniemy, to jeszcze tylko powiem, że do wygrania w tym filmie jest etui na iPhone'a dziesięć. To etui ufundowała firma Baseus, także jeżeli chcecie je wygrać, to zostańcie do końca filmu. Nie przedłużając, zapraszam na recenzję huba. Przyjrzyjmy się pudełku, mamy narysowany sam dock oraz informację o nim, że jest on specjalnie zrobiony dla iPada Pro oraz wszystkie podstawowe informacje oraz jakie mamy porty U S B trzy zero, H D M I obsługujące cztery K H D, mikrosd karty, karty S D, wyjście U S B C również z dostarczeniem prądu oraz wyjście audio mini jack trzy i pół milimetra. Specyfikacja techniczna. Jeżeli ktoś jest zainteresowany szczegółami, to podlinkuję też do szczegółowej specyfikacji na karcie produktu. Otwórzmy pudełko. Znowu mamy grafikę, jak jest zamontowany do iPada Pro ten dock. Sam dock, ulotki, dzięki od Baseus, karta gwarancyjna najprawdopodobniej oraz instrukcja obsługi. Wyciągnijmy z samego huba. Odstawmy pudełko na bok. Hub jest w kolorze Space Gray i oczywiście mamy tutaj wszystkie wyjścia, które wcześniej wymieniłem. H D M I, karty S D, karty mikrosd, U S B C, wyjście jack trzy i pół milimetra oraz U S B trzy zero typu A, sam dock i wejście U S B C. Tutaj jeszcze mamy zaślepkę, którą wpinamy bezpośrednio do iPada lub oczywiście możemy to wpiąć do innych urządzeń, które mają wyjście U S B C. Podejrzewam, że będzie działać również z MacBookiem. Przypnijmy dock do iPada, wpinamy go na narożnik, wciskamy. Troszkę siły trzeba użyć. Już dalej nie wejdzie. Mamy dock zamontowany na iPadzie, jak widzicie nie zasłania ekranu. Wpinamy łącze i jest podłączony. Od razu pali nam się niebieska dioda. Dock nie zasłania ekranu, jest praktycznie niewidoczny, kiedy używamy iPada, kiedy postawimy sobie go gdzieś, to wystaje nam tylko tutaj ta część, tutaj już prawie nic nie wystaje. Nie przeszkadza również, kiedy mamy podłączonego Apple Pencila, kiedy się ładuje. Mamy jeszcze tutaj jakieś pół centymetra zapasu, a z tyłu wygląda to tak. Podłączony hub, idealnie dopasowany, dziurki na głośniki oczywiście, tak jak w iPadzie. Nie blokuje nam dźwięku. Sprawdźmy teraz, jak działają porty. Weźmy kartę S D, tutaj wsadzamy ją odwrotnie, czyli tyłem, nie wchodzi zbyt głęboko i możemy wejść teraz w pliki na przykład i mamy już no name, to jest właśnie ta karta. Wyciągam, nie ma jej. To samo z kartą microSD, wsadzamy ją, wciskamy i znów pojawia nam się no name, ta sama karta. Wyciągamy ją klikając Karta znika. No i to samo oczywiście z pendrive'em U S B czy z jakimkolwiek innym urządzeniem, które mamy na U S B. Wciskamy je. Dziwne, weszło za pierwszym razem, zawsze U S B ma problem z tym. No i już zdążyła nam się pojawić ikonka i jest pendrive. Wyciągamy, znika. Wpinamy jeszcze tutaj, spróbuję wpiąć kartę oraz pendrive'a razem. Kiedy wpiąłem kartę oraz pendrive'a razem, niestety pojawia się tylko jedna opcja i nie wiem, czy to jest wina tego huba, czy to jest wina właśnie iOS trzynaście oraz iPada, iPadOS. No ale mamy tylko to, co podpięliśmy pierwsze, czyli U S B. Oczywiście możemy wpiąć również jacka, H D M I oraz U S B C. Sprawdźmy jeszcze samo ładowanie iPada przez tego huba. Wpinamy U S B C, cyk. I iPad się ładuje. Przy samym podłączeniu huba do iPada od razu pokazuje nam się też ikonka specjalna. Tutaj właśnie widzicie wtyczka jak przejściówka na kartę S D, czy inna przejściówka od Apple, ale informuje to, że dock działa z tym iPadem. Sam dock czy hub wygląda świetnie. Moim zdaniem bardzo fajnie. Zawsze te wszystkie huby, które są do iPada czy do MacBooka, wiszą przy tym iPadzie, bo mają bardzo krótki kabel. No tutaj też mamy krótki kabel, ale mamy za to fajny zaczep do iPada, więc tak naprawdę ten dock jest gdzieś przymocowany, nie widać go tak, nie przeszkadza nam. Jeżeli miałbym brać właśnie huba z krótkim kablem, to tylko coś takiego, bo inaczej wolałbym mieć bardzo długi kabel i tego huba gdzieś schować pod biurkiem czy w innym miejscu. A tak mamy fajnie zamontowany, możemy go też nosić w ręku, nie wisi nam nic, tylko wszystko jest sztywno i przymocowane. Dodatkową zaletą jeszcze tego huba jest to, że oprócz tego, że możemy go zamontować na gołego iPada, to możemy również zamontować go na iPada z tą smart klawiaturą, bo wystarczy tylko odczepić tutaj magnetycznie kawałek płytki i mamy wtedy większą dziurę i wtedy wchodzi normalnie iPad razem z pokrowcem, razem ze smart keyboard. Bardzo fajnie przemyślane, fajnie, że to jest na magnes, lekko się wsuwa i trzyma się bardzo dobrze. Żadnych tutaj guzików, zabezpieczeń czy innych zatrzasków, tylko po prostu wysuwamy i magnetyczna podkładka trzyma się wszystkiego. Samo wykończenie również jest bardzo dobrze wykonane, jest to aluminium, w ręku czuć bardzo dobrze, tutaj ta część jest z plastiku, ta tylna część jest bardzo gładka i miękka, także nie porysuje nam iPada. Wykończenie portów bardzo fajnie wygląda, jest wszystko fajnie wycięte, nie ma brzydkich portów jak w niższej jakości produktach. Mocowanie kabla również solidne z jednej i z drugiej strony. Tutaj mam jeszcze od Baseusa etui na iPhone'a dziesięć najprawdopodobniej. W każdym razie jest ono do wygrania dla Was. Plastikowa ochrona dla iPhone'a dziesięć. Sprawdźmy jeszcze wyjście H D M I. Jak widzicie, po podłączeniu iPada mamy po prostu Lustrzaną kopię tego, co się dzieje na iPadzie w tym samym formacie, czyli cztery na trzy, oraz możemy streamować maksymalnie w cztery K w trzydziestu hercach lub w dwa K w sześćdziesięciu hercach. Ten hub Baseus Pro jest dostępny w kilku różnych sklepach internetowych w cenie dwieście pięćdziesiąt złotych. Na pewno podlinkuję do tych sklepów. A wracając do nagrody, którą jest to przeźroczyste etui na iPhone'a dziesięć, to jeżeli chcecie je wygrać, to koniecznie subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę przy tym filmie oraz napiszcie w komentarzu, dlaczego to właśnie Wy powinniście wygrać to etui. Osoba, która napisze najciekawszy według mnie komentarz, wygrywa, a zwycięzcę ogłoszę dwudziestego szóstego listopada, kiedy wrócę z urlopu, także macie jeszcze chwilę czasu. W tym filmie to już wszystko, do zobaczenia w następnym. Dzięki, cześć!